Finans poleca Nysę.
Jak będzie wyglądał nowy budynek sądu w Nysie? Zwycięski projekt wybrany, budowa ma kosztować około trzydziestu milionów złotych. Wybory nowego rektora P W S Z coraz bliżej. Senat obniża wymagania dla kandydatów. Plotka, że to specjalnie dla wicestarosty Piotra Woźniaka, zdementowana.
Pracownicy uczelni, większość pracowników uczelni stwierdziła, że należałoby zrobić zmianę w statucie, czyli poszerzyć dla większej liczby ludzi, stworzyć możliwość kandydowania na rektora.
To nie jest prawda. To nie jest prawda, to jest dobra okazja, żeby to zdementować. Nie.
Bombowy pomysł po pijanemu. pięćdziesięcioczterolatek poinformował o fałszywym alarmie bombowym w jednym z nyskich kościołów. Inkantacje, czyli wystawa inspirowana procesami czarownic.
Dotykać motywu czarnej magii czy, czy czarownictwa w miejscu takim jak Nysa, gdzie te procesy faktycznie historycznie miały miejsce, yy, będzie stosowna, krótko mówiąc.
Zespół tańca ludowego poleci do Izraela na festiwal folklorystyczny.
Ale tańce takie naprawdę opolskie to po prostu myślę, że są troszeczkę mniej znane, a są naprawdę piękne.
Jest sobota, dwudziestego siódmego lutego. Marcin Miłkowski. Witam Państwa i zapraszam na wiadomości. W najbliższym czasie w Nysie ma powstać nowy gmach sądu, który połączy wszystkie wydziały dotychczas usytuowane w kilku różnych miejscach miasta. Nowoczesny budynek będzie zlokalizowany przy ulicy Chopina pomiędzy Nyską Budowlanką a Strażą Pożarną. W dwa tysiące dziewiątym roku Starostwo Powiatowe przekazało działkę na ten cel, która na razie jest wykorzystywana jako boisko szkolne. Sąd rejonowy w Nysie do tej pory miał swoją siedzibę w zabytkowym budynku na terenie Starego Miasta. Choć atrakcyjnie położony, gmach od dawna nie spełniał warunków niezbędnych procedurom sądowym. Dodatkowo dwa wydziały, ksiąg wieczystych oraz sąd pracy, mieszczą się w wynajętych pomieszczeniach tak zwanej wieży ratuszowej. Za wynajem powierzchni siedmiuset czterdziestu metrów kwadratowych na potrzeby sądu resort sprawiedliwości płaci prawie trzydzieści tysięcy złotych miesięcznie.
Postanowiono więc ogłosić konkurs na projekt nowego obiektu. Pod zabudowę przeznaczono działkę o powierzchni trzech tysięcy siedmiuset sześciu metrów u zbiegu ulic Fryderyka Chopina i Cypriana Norwida, czyli pomiędzy Nyską Budowlanką a budynkiem Straży Pożarnej. Jak można było się dowiedzieć z regulaminu konkursu, obecnie znajdują się na tym terenie nieczynne już boisko sportowe i teren rekreacyjny pobliskiej szkoły. Działka jest położona blisko rynku, tuż za linią dawnych murów miejskich i fosy, których pamięć wyznaczają zielone bulwary przy ulicy Chopina. Projektowany budynek sądu rejonowego ma uzupełnić pierzeję zabudowy ulicy Chopina zgodnie z decyzją planu miejscowego oraz stworzyć narożnik z ulicą Norwida. Ministerstwo Sprawiedliwości już zatwierdziło program funkcjonalno-użytkowy planowanej nowej siedziby Sądu Rejonowego w Nysie. Jak mówi Robert Wojewódka, dyrektor Sądu Okręgowego w Opolu, program inwestycji jest w trakcie przygotowania. Należy między innymi bardzo szczegółowo określić, jakie instalacje i wyposażenie będą tam niezbędne, określić koszty, harmonogram prac i tym podobne. Po wykonaniu programu i dalszym jego zatwierdzeniu przez Ministerstwo Sprawiedliwości będzie stanowił on podstawę do ubiegania się o środki na inwestycje. Koszt całości ma wynieść około trzydziestu milionów złotych.
Kontrola zawieszenia i geometrii tylko dziewiętnaście złotych. Sprawdź nasz serwis.
Telefon czterdzieści dziewięćdziesiąt dwieście dziewięćdziesiąt.
Już za kilka tygodni poznamy nowego rektora Państwowej Wyższej Szkoły Zawodowej w Nysie. Od dawna faworytem był profesor Knosala, założyciel i pierwszy rektor nyskiej uczelni. Profesor jednak zrezygnował z kandydowania ze względu na inne zajęcia oraz stan zdrowia. Po tej rezygnacji Senat uczelni niespodziewanie obniżył wymagania co do wykształcenia kandydatów na rektora, co zrodziło wiele plotek. Kiedy już do mediów lokalnych zaczęły przedostawać się informacje co do możliwych kandydatów na stanowisko rektora P W S Z, Senat uczelni obniżył wymagania. Rektorem może zostać osoba, która ma stopień naukowy doktora. Habilitacja nie jest już wymagana.
Jak obserwujemy teraz w Polsce całej, dużo zmian następuje, zwłaszcza uchwałodawczych, czy ustawodawczych nawet, ale zmienia się przede wszystkim rzeczywistość. I po raz pierwszy w naszej uczelni stało się tak, że no, e, pan profesor Knosala się wycofał, to był główny powód. No bo jednak on jako, jako najwyższy autorytet, założyciel tej uczelni, jak on był sam, to, to jakby była jedna kandydatura i to jakby kształtowało rzeczywistość. Natomiast z chwilą wycofania się pana profesora Knosali, pracownicy uczelni, większość pracowników uczelni stwierdziła, że należałoby zrobić zmianę w statucie, czyli poszerzyć, jak gdyby e, możliw-, rozszerzyć mo-, e, większą, dla większej liczby ludzi stworzyć możliwość kandydowania na rektora.
Zmiana warunków umożliwiła kandydowanie na stanowisko rektora wielu pracownikom uczelni.
No i tak to zostało zmienione i wówczas zadziałał chyba ten słynny pluralizm, bo tych podań chyba w tej chwili jest sześć, nawet, nawet nie wiem dokładnie, bo w związku z tym, że nie obniżyliśmy tej poprzeczki, tylko nie podwyższaliśmy tej poprzeczki, tylko obniżyliśmy, jest więcej podań, jest czas chyba do pierwszego marca składania tych ofert, czekamy, bo to chyba wtorek, także jeszcze będzie więcej, więc myślę, że, że ze wszechmiar dobrze się stało.
Zmiany wprowadzone przez Senat przyczyniły się do powstania spekulacji i plotek na temat ewentualnych kandydatów. Szczególnie kiedy okazało się, że dotychczasowy dyrektor Instytutu Transferu Wiedzy i Technologii Innowacyjnych Piotr Woźniak zrezygnował ze stanowiska. Piotr Woźniak jest obecnie wykładowcą w P W S Z, a równocześnie wicestarostą i przewodniczącym opolskiego S L D. Notowania tego ugrupowania partyjnego nie są najlepsze, ponadto szef opolskiego S L D jest w otwartym konflikcie z częścią działaczy własnej partii. Chyba stąd wywodziło się przypuszczenie, że Piotr Woźniak mógłby chcieć zostać rektorem uczelni, w której pracuje. Kandydatura ta spełniłaby formalne wymagania i stopień doktora, i doświadczenie na kierowniczym stanowisku jednego z instytutów. Informacje te błyskawicznie obiegły Nysę i trafiły do mediów. Sam zainteresowany dementuje pogłoski o pomyśle wyjścia z polityki.
To nie jest prawda. To nie jest prawda, to jest dobra <laughs> okazja, żeby to zdementować. Nie wiem skąd.
No ale może jednak pana wybiorą.
No po pierwsze by musiała być moja zgoda na to. Ja nie zgłosiłem akcesu i nie zamierzałem tego zrobić i nie zamierzam tego zrobić.
Co więcej, Piotr Woźniak twierdzi, że nigdy nie rozważał takiej możliwości i nie wie, skąd wzięły się przypuszczenia o jego kandydowaniu.
Ja powiem tak, po pierwsze się człowiek umawiał z wyborcami na czteroletnią kadencję. Tak się stało, że zostałem wybrany wicestarostą i trzeba tą misję dokończyć.
Jak wyjaśnia Piotr Woźniak, rezygnację ze stanowiska dyrektora złożył kilka miesięcy temu, zanim Senat wprowadził zmiany, które umożliwiałyby jego kandydowanie.
Bodajże w miesiącu październiku złożyłem zgodnie z zapowiedziami akces zakończenia mojej współpracy w ramach pełnienia obowiązków dyrektora centrum, ponieważ uznałem, że na tym etapie, kiedy projekt został zakończony, kiedy odbyły się kontrole, które weryfikowały projekt i pomyślnie zostały zakończone, moja misja tam zostaje skończona. Zresztą takie były uzgodnienia z władzami uczelni także.
Lista kandydatów będzie znana dopiero za kilka dni, a wybory zostaną przeprowadzone w drodze tajnego głosowania jedenastego marca. Przebieg wyborów na tej jedynej w naszym mieście uczelni będziemy śledzić i relacjonować.
Prawdziwie bombowy pomysł wpadł do głowy pięćdziesięcioczteroletniemu mężczyźnie, który powiadomił, że niebezpieczny ładunek znajduje się w jednym z nyskich kościołów. Jak się okazało, doradcą w przypadku tego fałszywego alarmu był alkohol. Niefrasobliwy dowcipniś miał trzy promile tej substancji we krwi. Sytuacja miała miejsce w ubiegły wtorek. Według informacji, które przekazał sprawca, do eksplozji miało dojść za trzydzieści minut od telefonu. Dyżurny podejrzewał, że mężczyzna może znajdować się pod wpływem alkoholu, jednak nie lekceważąc informacji, policjanci natychmiast rozpoczęli ustalanie miejsca, gdzie niebezpieczny ładunek może się znajdować. Równocześnie szukali zgłaszającego. Wielotorowe działania pozwoliły na ustalenie domniemanego sprawcy. Już po kilku godzinach od zawiadomienia policjanci zatrzymali pięćdziesięcioczteroletniego mieszkańca gminy Korfantów. Mężczyzna w chwili zatrzymania był nietrzeźwy. Policjanci zabezpieczyli telefon, z którego prawdopodobnie dzwonił na numer alarmowy. Mundurowi ustalili także, że zgłoszenie było fałszywe. pięćdziesięcioczterolatek usłyszał zarzut fałszywego zawiadomienia o podłożeniu ładunku wybuchowego. Jak wyjaśnił policjantom, był nietrzeźwy, a zgłoszenie to był tylko głupi żart. O jego dalszym losie zdecyduje sąd. Za takie przestępstwo może grozić kara nawet do ośmiu lat więzienia. Inkantacje, czyli zaklęcia, formuła czarodziejska, niezrozumiałe słowa wypowiadane przez maga podczas zaklinania. Na wernisaż o takiej właśnie nazwie zaprosiło Muzeum Powiatowe w Nysie. Pracę malarza doktora Łukasza Huculaka z Wrocławskiej Akademii Sztuk Pięknych można oglądać do ósmego kwietnia. Wernisaż rozpoczął się koncertem uczniów Państwowej Szkoły Muzycznej w Nysie. Muzyka z epoki nawiązywała do historycznej przeszłości naszego regionu, która między innymi stała się inspiracją wystawy. Obrazy Łukasza Huculaka są niezwykłe. Prezentowany w Muzeum Powiatowym w Nysie cykl zainspirowała między innymi historia prześladowań domniemanych czarownic na tych terenach, które w szerszym sensie mogą być rozpatrywane nie tylko jako patologia życia społecznego, ale także manifestacja skrytych, perwersyjnych upodobań estetycznych.
Całe kino Buñuela, cały, cały surrealizm właściwie yy, ba, ba, bardzo mocno się koncentruje na przemocy i na, na tym, jaką rolę w tej przemocy przyjmuje mężczyzna, a jaka jest przypisana kobiecie.
Nieprzypadkowo więc Nysa została wybrana na miejsce wystawy. Czarowanie i magia nie do końca odeszły w niepamięć.
Wydawało mi się, że wystawa, która będzie celować, czy która będzie jakoś wyrastać swoim tytułem z, Dotykać motywu czarnej magii czy, czy czarownictwa w miejscu takim jak Nysa, gdzie te procesy faktycznie historycznie miały miejsce, yy, będzie stosowna, krótko mówiąc, będzie wzbudzać jakieś zainteresowanie. No, z drugiej strony jestem przekonany o tym właśnie, że yy, yy, jestem przekonany, co potwierdzają no, wciąż obecne w kulturze masowej yy, rozmaite motywy nawiązujące do magii, że, że, że ta, ta historia jakby nie skończyła się w, pozy- w oświeceniu czy pozytywizmie, że nauka w pewnych swoich aspektach yy, dotyka czy styka się z magią wciąż bardzo żywo.
W szerokim sensie prace odnoszą się do rozmaitych reliktów magii i alchemii, magicznego postrzegania świata wciąż obecnego w rozmaitych formach naszego życia psychicznego i społecznego, a bliskiego także malarskiej praktyce.
Na sztuce współczesnej jakoś zaważyła formuła, rozumienie, myślenie o sztuce wypracowane w modernizmie, a w modernizmie się pojawiło mnóstwo takich w sztuce form i idei, które w jakimś sensie nawiązują i do magii, i również do takiej roli czy relacji jednostki ze społeczeństwem.
Sztuka i magia od zawsze pozostają w bliskich relacjach.
Moim zdaniem być może dlatego, że, yy, że właśnie nie, nie, nie patrzą na rzeczywistość w sposób czysto utylitarny, co by wymagało obiektywizmu, tylko patrzą na nią przez pryzmat stanów duszy, stanów umysłu konkretnego, żywego człowieka, który tą rzeczywistość w sposób może bardziej wrażliwy niż inni, bardziej dojmujący odczuwa i yy, odczuwa i rozumie. No myślę, że to jest gdzieś, no, przeżywa.
Technika malarska zaprezentowana na wystawie jest również niezwykła. Łączy tradycję od renesansu do współczesności, uzyskując niecodzienny efekt.
Patrzę z punktu widzenia rzeźbiarza na umiejętne granie kolorem i szukanie nowych przestrzeni, nazwijmy to trójwymiarem, który w tych obrazach występuje. Bardzo ładnie pan Łukasz, operując kolorem, wydobywa postaci, jednocześnie wprowadzając tło, które jest niby Szare, ale ono dzięki temu pięknie poprzez światło użyte kolorem współpracuje. I w związku tworzą się trójwymiarowe dla mnie przestrzeń, przestrzenie w obrazach.
Mistycyzm w malarstwie istnieje od zarania dziejów tej szlachetnej dziedziny sztuki. Obrazy Łukasza Huculaka nawiązują do najlepszych tradycji wielkich mistrzów.
To jest dla mnie taka sztuka troszeczkę mistyczna, troszeczkę gdzieś tam ma elementy alchemii. No i trąca o średniowiecze, o malarstwo Giotta na przykład. Widziałem obraz Kara, który, który troszeczkę gdzieś tam nawiązuje, troszkę do malarstwa Boscha, ale, ale łączy się ta tradycja z, z formą malarską bardzo współczesną.
Łukasz Huculak ma trzydzieści dziewięć lat. Ukończył Akademię Sztuk Pięknych we Wrocławiu. Od dwa tysiące drugiego roku pracuje na tej uczelni na Wydziale Malarstwa i Rzeźby. Siedem lat temu uzyskał stopień doktorski. Oprócz malowania obrazów bywa kuratorem wystaw. Publikuje teksty o sztuce w pismach Format, Dwutygodnik i Art and Business. Ma na swoim koncie wiele wystaw indywidualnych i zbiorowych w kraju i za granicą. Serdecznie zapraszamy w imieniu muzeum. Wystawa potrwa do ósmego kwietnia. Feria dźwięków i barw, tradycyjne instrumenty, muzyka z całego świata, czyli festiwal folklorystyczny. Na Międzynarodowym Spotkaniu Kultury Ludowej w Izraelu w lipcu dwa tysiące szesnastego roku nasz region będzie reprezentowany przez zespół Komes z Kędzierzyna-Koźla. Zespół Komes zaprezentuje tradycje muzyczne Śląska Opolskiego na Międzynarodowym Festiwalu Folklorystycznym w Izraelu. Wyjazd zespołu organizuje Stowarzyszenie Ad Astra z Nysy, które od lat zajmuje się organizacją imprez kulturalnych w naszym mieście.
Ja się bardzo cieszę, że nam się udało nawiązać współpracę z zespołem Komes z Kędzierzyna-Koźla. Mam nadzieję, że to będzie początek takiej owocnej współpracy. Być może dojdzie do przywrócenia festiwalu bardzo bliskiego sercu wielu naszych mieszkańców, Folk Fiesty. No i też mam nadzieję, że jak niegdyś bywało, uda nam się znowuż nawiązać współpracę z zespołami nyskimi i w najbliższej przyszłości z zespołami nyskimi wyjedziemy gdzieś na jakiś festiwal, czy do Chin, czy do Grecji, a zaproszeń nam naprawdę nie brakuje.
Komes ma już kilkunastoletnią tradycję. Przez ten czas zespół odbył kilkaset koncertów w Polsce i za granicą.
Staramy się jak najwięcej uczestniczyć w przeróżnych festiwalach. Yy, powiedzmy sobie w Europie i nie tylko, bo był, był zespół również w Stanach Zjednoczonych, yy, w miejscowości Panna Maria, gdzie właśnie kiedyś, kiedyś tam się przesiedlili nas Ślązacy, Polacy. Także to był taki najdłuższy nasz wyjazd. No i teraz będzie chyba ten drugi, który też jest, bo w zasadzie w Europie, no to trudno powiedzieć, gdzie nas nie było.
Zespół zaprezentuje kulturę nie tylko polską, lecz przede wszystkim kulturę i tradycję Opolszczyzny. W repertuarze bowiem są choreografie Śląska Opolskiego, Śląska Cieszyńskiego oraz Pszczyńskiego.
Strój opolski, czepek opolski. Jesteśmy jednym, jedynym zespołem chyba w Polsce, który ma właśnie takie czepki. A tańcząc suitę śląską, tańczymy w strojach opolskich i rozbarskich.
Na sam wyjazd trzeba jeszcze będzie poczekać kilka miesięcy. Na razie zespół ćwiczy i wprawia się w tańcu i śpiewie, aby godnie zaprezentować naszą kulturę w dalekim Izraelu. Zespoły ludowe z Izraela przez kilka lat gościły w Nysie podczas festiwalu folklorystycznego Folk Fiesta. Tradycje kulturalne tego kraju są różnorodne. W Nysie występowały zespoły prezentujące zarówno tradycyjną kulturę żydowską, jak też zespoły arabskie. Chociaż kultura polska nie jest tak różnorodna, to należy zauważyć, że zespół Komes zaprezentuje folklor opolski, czyli nieco mniej znany.
No przede wszystkim przywieziemy nasz region, nasz tutaj, nasz tutaj śląski ten region i myślę, że jest to region, który zdecydowanie może w całym folklorze jest troszeczkę w, w różnych odległych stronach od Opolszczyzny jest troszeczkę mniej znany, bo zazwyczaj jest Kraków, to jest to, co najważniejsze, jest Rzeszów, to są takie, jest Beskid, ale tańce takie naprawdę opolskie to po prostu myślę, że są troszeczkę mniej znane, a są naprawdę piękne, takie wzruszające i myślę, że bardzo, bardzo, bardzo lubimy je tańczyć.
Festiwal w Izraelu potrwa dziesięć dni i każdego dnia występy będą organizowane w innym miejscu, więc polski zespół będzie miał niepowtarzalną okazję do zwiedzenia tego ciekawego kraju.
Przekrój wiekowy zespołu Komes jest dość znaczny, od dzieci do osób dorosłych. Być może taki wyjazd stanie się inspiracją dla młodzieży, która często woli mniej tradycyjne zajęcia.
Młodzież się przestawia na inne formy taneczne, po prostu ich to Jugenddance zrobił swoje, te i różne inne tańce idą za modą, a starsi zostają przy starej kulturze.
To już wszystko, co przygotowaliśmy na dzisiaj. Dziękuję za uwagę. Na kolejne wydanie zapraszam już w najbliższą środę. Do zobaczenia.